Siemka. To Volvo już widzieliście na filmiku, w którym pokazywałem auta na lawecie jak stały, które przywoziłem, ale postanowiłem sobie, że teraz, jak będę miał ciekawy jakiś samochodzik, to go zwyczajnie pokażę. No i to jest jedno z takich aut. Yariska była mega ciekawym autem ze względu na stan techniczny, bo była po prostu jak nowa, ale no nawet nie zdążyłem jej nagrać tak naprawdę, ponieważ pierwszy klient przyjechał, kupił samochód od razu. Tutaj mamy Volvo S60 z 12 roku, dwulitrowy diesel, 163 konie, ZS3, bardzo dobry samochodzik. I tak, co Wam chciałem pokazać? Chciałem Wam pokazać, że można od prywatnej osoby kupić auto, tylko tak jak mówiłem, to jest mega trudne. Tak wygląda samochód w środku. Ten samochód ma przejechane 250 tysięcy, ale to mamy już 9-letni diesel, tak? 250 tysięcy. Tak auto wygląda. Nie ma tak naprawdę żadnych zniszczeń. Co jest ważne? Ważne jest to, że cały serwis wykonywany był w Volvo. Właściciel robił serwis auta w Volvo, więc wszystko było wykonywane tak jak należy. Ostatni serwis jest zrobiony w marcu tego roku. Wymieniane były tarcze przód, tył, klocki hamulcowe przód, tył. Opony mamy 19 rok zimę, 19 rok lato. Zresztą co tu można sobie zobaczyć, to jest tarcza tył. To jest praktycznie nówka. Nówka, nawet nie ma rantu, nie ma niczego. Jeżeli chodzi o to, jak auto się zachowuje podczas jazdy, to zachowuje się idealnie. Układ kierowniczy, układ hamulcowy, silnik, skrzynia, wszystko pracuje perfekcyjnie. No to tak auto używane, wiadomo, no 250 tysięcy, ale to jest diesel, czyli mamy 9 rok, około 25 tysięcy, około 30 tysięcy, no 26-7 rocznie. Ja myślę, że to jest normalny przebieg na diesla. Mówię, w dwu-trzyletnim aucie to jest dużo, ale nie w aucie z tego roku. I tak, samochód jest całkowicie bezwypadkowy. Całkowicie autem jest bezwypadkowym. Poprawiany był tylko prawy przedni błotnik. Tam jest w granicach 180-190 mikronów, ponieważ jest drugi lakier. Poza tym auto jest całkowicie bezwypadkowe, bez jakichś tam kolizyjnych przeszłości. Nie ma wgniotów, nie ma rys, nie ma nigdzie rdzy. Jest naprawdę mega utrzymane od człowieka. Widać takiego podchodzącego dość estetycznie do tego, co posiada. Samochód był kupiony, zresztą widać, jak tu jest zadbany każdy plastik. No to jest auto dziewięcioletnie, no co tu dużo mówić, tak?
Nie będę się jakoś tam specjalnie nakręcał. Dla znawców, osób, które się interesują modelem, wiedzą, z czym to się je. Samochód jest śliczny, jest przede wszystkim, mówię, stan techniczny, wizualny, lakier, tu nie było nic przy tym samochodzie w tym momencie robione. Nie było żadnych polerek, żadnych jakichś tam czarów, marów, żeby coś ukryć. Kompletnie nic. Gdyby jeszcze to auto dostało jakiś porządny wosk, jakąś polereczkę. Chociaż tak, nie ma potrzeby, żeby ukrywać jakieś rysy czy jakieś ubytki, ponieważ ich nie ma. No ale mówię, żeby samemu dla siebie, dla jakiejś takiej estetycznej wartości podnieść sobie taki poziom wizualny tego samochodu, można było jakiś wosk położyć, byłaby bajeczka. Słuchajcie, nie będę przeciągał, bo powiedziałem, że nie będę nagrywał jakichś tasiemców. Wyjazdy wrócą, tak jak pytacie, wrócą do normy. Na razie tutaj kolega, który czeka, odezwij się do mnie, bo gdzieś skasowałem przypadkowo te SMS-y. Odezwij się do mnie, bo trochę się nam posypało, mieliśmy lecieć. Ale na razie będę jechał, słuchajcie, w przyszłym tygodniu jadę sam, ponieważ muszę autem na kołach zjechać, jednym. Dlatego ja polecę sobie z kimś albo busem, bo autem muszę wracać na kołach, aczkolwiek spędzę 2 dni w Niemczech, więc jakby ktoś chciał, żebym coś poszukał, zwrócił uwagę na jakikolwiek samochód, bo będę się kręcił w miejscach, gdzie można coś znaleźć. Także zapraszam do kontaktu mailowego, tam mail będzie na którymś ze zdjęć. No i to tyle, no mówię, no ja no, szukam takich samochodów, jeżeli coś wpadnie takiego, to mnie to interesuje jakieś. Zarobić pieniądze można na różnych rzeczach, ale niekoniecznie trzeba ściągać w taki typowy złom. Ja uważam, że jeżeli chodzi o przebieg, wiadomo, że lepiej by było, jakby miał 200 czy 160, cena też pewnie by była inna i być może nawet na rynek niemiecki by ten samochodzik poszedł. To można sobie zobaczyć. Nie ma żadnych zniszczeń, niczego. No mówię, jeżeli chodzi o poziom estetyczny auta, to w trzyletnim by było tak samo, także zapraszam do kontaktu jak coś. Słuchajcie, jeszcze tak pokrótce. Jest nawka, jest kamera, jest klimatronik, 253 przebiegu mamy, ale mówię, samochód jest tak doinwestowany, jeżeli chodzi o podzespoły. Wszystko na czas Volvo robione, zawieszenie całe posprawdzane, jest auto sztywne, samochodem jeździ się jak nowym autem. No w marcu mamy robione zawieszenie, w marcu mamy robione klocki, nowe tarcze, wszystko jest wyważone, oponki prowadzą się jak po sznurku. Tak naprawdę jazda tym samochodem to jest naprawdę przyjemność. I czasem wam powiem tak, warto dołożyć 500 euro, to nie wiem, 2000 złotych, Nawet 3000 zł warto założyć i zapłacić za naprawdę stan samochodu. Nie patrzeć, że możemy kupić już ten rocznik za, nie wiem, 3-4 tysiące mniej. Dobrze, możemy, ale jeżeli przyjdzie nam za 2, 3, 4 miesiące rzeczywiście kupić do takiego auta tarczę, komplet opon, klocki, wszystko, jeszcze coś tam się wyskoczy, okaże się, że wydamy tyle samo bądź więcej, ale auto będzie u mechanika stało dni, tygodnie czy nie wiadomo ile. Więc nieraz warto przeliczyć i zapłacić za stan. Wiadomo, jeżeli ktoś kupuje auto na handel, inna sprawa, ale jeżeli ktoś kupuje samochód z myślą, że chce zatrzymać go dla siebie na 3, 4, 5 lat, wozić tym rodzinę, więc oszczędzanie czasami naprawdę 2-3 tysięcy mija się z celem, bo i tak w ten samochód się włoży pieniądze. Pozdrawiam, do usłyszenia. Piszcie, jeżeli macie pytania na mail.